No dzień dobry, a co my tu mamy, proszę pana? No, o taką zimę to ja walczyłem, proszę pana, mi się podoba. Szkoda tylko, że mam letnie opony w samochodzie. Hmm. <laughs> No nic, jakoś damy radę. Dzień dobry moi drodzy, siemaneczko. Witam się z wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Lukson, to jest kanał Aktywny Kierowca. E, dzisiaj tak coś nietypowo, niecodziennie, bo witam się z wami z samochodu prywatnego, ale żeby nim w ogóle ruszyć do pracy, no to muszę go troszeczkę odśnieżyć, słuchajcie. Przyszła zima do Austrii. Co za w ogóle niespotykana sytuacja, co? <laughs> Zima w Austrii. Ale nie, tak zupełnie, zupełnie serio. Zupełnie serio. Tej zimy w Wiedniu naprawdę nie ma, nie ma za często. Tutaj akurat śnieg jakby nie docierał zbyt często. Więc jak moje dzieci to dzisiaj rano zobaczą, jak wstaną, no to będzie niesamowita radocha w domu, to na pewno. Ja biorę się za odśnieżanie samochodu i ruszam w kierunku firmy. Nie sądzę, podkreślam, nie sądzę, że dzisiaj będziemy w ogóle pracować, bo przy takiej pogodzie zazwyczaj oni e, zgłaszają ten schlecht Wetter, czyli tą złą pogodę. Ale jechać trzeba i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapraszam do oglądania. Powiem wam, że sypie naprawdę mocno e, i nie zdarza się to zbyt często, ale zima zaskoczyła drogowców w Austrii i to naprawdę bez, bez żadnych głupich podtekstów. A tak jak mówię, mam termin na wymianę opon, już wiem, że powinienem to zrobić już dawno temu, jestem sam sobie winien, ale mam termin na wymianę opon na tą sobotę. No i muszę sobie jechać powolutku, żeby czegoś kurde nie nawyrabiać jeszcze. O, jedzie jakiś pług akurat. Ale nic, jedziemy powolutku. No nawet przy ruszaniu mi lekko koła buksują. Jedziemy na ręczny, proszę pana.
A few moments later.
Skręć w następną ulicę w lewo.
Tak zrobię, kochana.
Za dwieście osiemdziesiąt metrów skręć łagodnie w lewo na autostradę A dwadzieścia trzy.
Jak widzicie, jedziemy dalej. Drogi już są troszeczkę odśnieżone, ale sam nie wiem, po co ja tam w ogóle jadę. No przecież przy takiej pogodzie normalnie się nie pracuje, ale jedziemy, zobaczymy, jak to wygląda na miejscu. Dzisiaj mamy budowę tylko dwadzieścia kilometrów od Wiednia. Ale nie sądzę, żeby tam to wyglądało inaczej, jak mam być szczery.
No tu niby mamy zakaz na trzy i pół tony, ale wbijamy się. Za siedemset metrów mamy cel, także inaczej nie mam jak. No i tu już widać pługi tymi głównymi drogami jechały, a tutaj już raczej omijały. Tu gdzieś za pięćset metrów skręt w lewo i będziemy widzieć, gdzie my tu mamy zajechać. No, gdzieś tutaj chyba, tak? Tak jest, tu mamy skręt w lewo. Ho, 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 ho. Adres się zgadza, więc to musi być gdzieś tutaj. Śnieżek nie przestaje padać, więc dzisiaj to by było na tyle. Eee, nie pracujemy, schlecht Wetter, jedziemy do domku, napić się ciepłej herbatki i wracamy do pracy jutro. Także zapraszam na dalszą część odcinka. Dla Was to będzie kilka sekund, a dla mnie cały dzień. Pozdrawiam, do zobaczenia. No napracować to się dzisiaj nie napracowałem, ale autko przynajmniej mam nie tak bardzo zaśnieżone, także nawet się chyba obejdzie bez odśnieżania. Wsiadamy, lecimy do domku i wracamy do pracy jutro.
Siemaneczko moi drodzy, witam was ponownie. Dla mnie to już jest następny dzień, dla was raptem parę sekund. A dzisiaj śnieg już nie pada, ale jest minus dwa stopnie, jest tak cholernie zimno. E, ale to zlecenie, które mamy tutaj wykonać, jest jakoś mega pilne, więc, więc nie ma, nie ma za bardzo dyskusji, nie ma gadania, trzeba to po prostu zrobić i tyle. E, ja e, muszę teraz rozładować kopareczkę. Oni tu będą zaczynać kopać. E, jakiś beton jest do skucia tutaj, także będziecie to wszystko widzieć. Na razie jest do rozładowania koparka i muszę jechać na magazyn, e, przywieźć jakiś materiał do szalowania. Także ruszamy z kolejnym dniem. Zapraszam. Tą szybę to by sobie mógł umyć.
Zostawię mu włączoną, niech mu się grzeje, kurczę. Pieczone. Dojeżdżam powoli do tego magazynu zewnętrznego tej firmy budowlanej, dla której pracuję. Jest to jeden z magazynów rozsianych po całej Austrii, które, które ta firma ma. Jeden z większych magazynów, ale jest to jeden z magazynów, na których bywam najczęściej ostatnimi czasy. E, tak jak mówiłem wcześniej, muszę tu załadować materiał, bo będziemy dzisiaj betonować fundament pod paczkomat. To jest praca, którą w tym roku, zanim zacząłem jeszcze nagrywać swoje filmy na YouTube, e, jest to praca, którą robiliśmy naprawdę, naprawdę bardzo często. E, początkiem tego roku, później dostaliśmy zupełnie inne zlecenia i teraz na sam koniec roku e, wracamy do tego, także... Także ja, tak jak mówię, już dojeżdżam, muszę się załadować, tam ma przyjechać jeszcze jakiś jeden kolega, który ma mi pomóc się załadować. Nie będzie tego dużo, bo z tego co wiem, to ten fundament ma, ma mieć raptem dwa metry chyba długości, także to jakiś taki malutki ten paczkomat będzie. W każdym bądź razie będzie coś nowego na kanale, coś czego jeszcze nie widzieliście, więc betonowanie.
No tutaj naprawdę zimowa sceneria. Tu jest w ogóle minus trzy stopnie, także mega zimno. Różnica temperatury dość spora. Nawet minus cztery teraz mi się pokazało, także, także naprawdę, naprawdę zimno. No ale co, nie zostało już wiele, słuchajcie, nie zostało wiele. Dzisiaj jest piąteczek, piątunio. Podejrzewam, że maksymalnie do czternastej praca, więc, więc nie ma problemu. I przyszły tydzień cztery albo pięć dni pracy. No i zaczynam zimową przerwę. Zaczynam zimową przerwę. Prawdopodobnie potrwa ona aż do lutego, ale to też wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądać pogoda. A w przyszłym roku naprawdę, naprawdę same nowości. Nowa firma, nowy samochód. No dużo nowych rzeczy będzie na kanale. Będzie co pokazywać. Także już teraz Was gorąco zapraszam do subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków, kolejnych materiałów. A ja powolutku dojeżdżam do siedziby, do magazynu i trzeba będzie się załadować. No tutaj to powiem Wam, że ewidentnie odśnieżarka nie dojechała. <laughs> Tylko wszystko wyjeżdżone przez ciężarówki. W sumie e, podłoże jest takie, że jakby przyjechał pług, to zebrałby pewnie więcej kamieni i ziemi niż śniegu, ale, ale może coś było posypane albo się wymieszało z tym błociarem już. Ciężko mi powiedzieć. O, kolega z firmy tu też się ładuje, widzę. Co on tu ma do załadowania? Ciekawe. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ludzie, ludzie. Dobra, ładujemy, moi drodzy.